<laughs> Nie! Stop! Piekło Piotrusia! To jest religia czyjaś. Nie mogę się tak śmiać z tego. Dobra, moi drodzy. Bajki Jehowych. Jehowa nie lubi czarów. <laughs> Ale to będzie mocny content, ja nie wytrzymam tego zaraz. Jehowa nie lubi czarów. Okej, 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 okej. Lekcja dwa. Bądź posłuszny Jehowie. A to zaczynamy od drugiej.
Gotard atakuje! Uciekajmy, to książę Gotard.
Piotruś!
Kto nas uratuje?
Piotrusiu!
Książę Gotard, użyj magicznej mocy.
Piotruś! Hej!
O nie! Tylko nie magicznej.
Jak było w szkole?
Dobrze, to magiczna peleryna Gotarda.
Piotruś, co to za zabawka?
Książę Gotard, czarodziej.
Ty plugawa wiedźmo!
O, czarodziej.
Dostałem od Wojtka. Cała klasa idzie na film, ja też mogę?
A, dostałeś od
No nie, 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 myszeczko. My w tym czasie pójdziemy <laughs> podpalić dom Wojtka, jak go nie będzie.
Wojtka. Hmm.
<laughs> Jaką miała minę! Znowu ten Wojtek! Znowu ta paskudna bestia! Zawsze Wojtek! Pokazał naszemu dziecku grę w piłkę, pokazał naszemu dziecku tabliczkę mnożenia i tego cholernego czarodzieja Gotarda. No nie no, Wojtek, masz przerąbane, pogłosimy aż.
Widzę, że ci się bardzo podoba. Chodź, przegryziesz coś przed obiadem.
No. O nie, <laughs> Jezu, on miał taką smutną minę.
Czyli Gotard jest czarodziejem?
Co on dostał? W ogóle jakieś patyki.
Piotrusiu, a kto lubi czary? Jehowa czy szatan?
<laughs> To jest odpowiednik gniotka pękającego w salonie, ta mina.
Szatan.
Masz rację, czary są złe i Jehowa ich nienawidzi.
<laughs> Nie!
Czy naprawdę chcesz się bawić czymś, czego Jehowa nienawidzi?
O nie, jesteśmy zgubieni.
Co on zrobi z tym Gotardem?
Pamiętasz nasze ostatnie rodzinne wielbienie? Co to za ludzie?
<laughs> Przepraszam. Nie, to jest, to jest religia czyjaś. Nie mogę się tak śmiać z tego. <laughs> To twój stary, jak w lodówce żubra brakuje. <laughs>
Adam i Ewa.
Tak. Czy oni posłuchali Jehowy?
Nie, nie posłuchali. Jehowie było smutno.
A jeśli ty nie posłuchasz Jehowy i będziesz się bawił takimi zabawkami,
Ale czemu on je trzy patyki? To jest ważne pytanie.
Jehowa będzie szczęśliwy czy smutny?
O nie.
Smutny.
Właśnie. Chcesz, żeby Jehowie było przykro?
Jeszcze kundalini to... <laughs> Nie!
Nie chcę, żeby był przeze mnie smutny.
<laughs> Ja też nie chcę, żeby Jehowa był przez ciebie smutny. To jak myślisz, co powinieneś zrobić z tą zabawką?
Nie psuj tego! Oddaj Wojtkowi! Przecież to nawet nie jest na plastik, chłopie!
Piotrusiu, jestem z ciebie taka dumna.
Zanieczyściłeś planetę, Piotrusiu! Gratulacje!
Gratulacje, użytkowniku.
Cieszę się, że tak zrobiłeś. I wiesz, kto jeszcze się cieszy?
Jehowa.
Oczywiście. Posłuchałeś Jehowy i on cię za to bardzo kocha. Wiesz co? Mam pomysł.
Jaki?
<laughs> trzydzieści batów.
Idziemy na rowery.
Super!
No to chodźmy.
J-Work. J-Work. Chcecie więcej?
Dobra, dawaj.
Chcecie więcej?
Jeszcze jedna.
<laughs> Ej, gość, który wrzucił ten film, ma na kanale trzy materiały. Hitman Let's Play, Jehowa nie lubi czarów i Diss na Gimpera. <laughs> Co ja zaraz zwariuję? Jeżeli to idzie na shota, to zblurujcie mu twarz.
Szła nowa nuta Gimper jest frajerem i... Dobra, zaczynamy. Gimper, Gimper, Gimper sraka cię robiła.
Nie, nie śmiejemy się z dzieci myszeczki, nie możemy. No, mam moralniaka, mam moralniaka. Nie można. Jak wygląda życie z Jehową? <laughs> Przygotuj swoją odpowiedź. Dobra, lekcja czternasta.
Czas przygotować się do zebrania.
Bardzo chcę odpowiedzieć. Ja też.
Super. A co chciałbyś powiedzieć?
Eee, no nie wiem.
A to znowu ten rozrabiaka, to on za każdym razem będzie coś odwalał?
Cóż, możesz powiedzieć cokolwiek ci wpadnie do głowy. Albo coś przygotować. Co byś wolał zjeść? To?
Ble.
Czy może to?
Jasne, że to.
To są pomidory zwykłe i koktajlowe? Nie no, bez kitu, to nie są ziemniaki, gruba bulwa, dziękuję. To są pomidory koktajlowe, a to są pomidory zwykłe. Ale to trzeba być jakimś, to trzeba być jakimś potworem po prostu, żeby dwa typy pomidorów obok siebie położyć. Albo jesz te, albo jesz te, no co jest nie tak?
Pewnie. Mama was kocha. Wkłada dużo pracy w to, żeby przygotować coś smacznego.
Wait a minute.
Tak samo wy też kochacie Jehowę i chcecie mu dawać co najlepsze. Dlatego musicie się dobrze przygotować.
Ale jak?
No więc bierzemy
Że będą... Watch ta... <laughs> Ta realistyczna gazetka.
dobre składniki i zabieramy się do pracy. Po pierwsze, przeczytaj pytanie. Po drugie, znajdź odpowiedź w akapicie. Po trzecie, zrób notatkę. Po czwarte, przećwicz. No i gotowe.
Nukasz wpłacił dziesięć złotych.
Gdzie Łukasz?
Adam i Ewa nie jeździli na rowerach, to można. Dobrze przekminione.
Dziękuję.
Możesz odpowiedzieć własnymi słowami.
A jeśli mnie nie zapytają?
Przygotujemy kilka odpowiedzi, na wszelki wypadek.
A jak nie wezmą mnie do żadnej?
A bo to na tym, na serwisie mają.
Poddaję się.
No nie!
Nie poddawaj się. Wszyscy wiedzą, że się starałeś. Ty, bracia i Jehowa.
Jehowa.
O, coś tu ładnie pachnie. Czas na obiad.
J W org. Dobra, potrzebuję więcej. Wciągnąłem się w loophole. Sala Królestwa to dom Jehowy. Zostań przyjacielem Jehowy. Proszę i dziękuję. O, to, dobra, mam, mam. Tutaj będzie wszystko. Gdzie mogę znaleźć tego więcej? Dobra, znalazłem kilka, no nie? Ale jak ogarniecie, gdzie można znaleźć więcej, to wysyłajcie totalnie na Discord. Ten... Sala Królestwa to dom Jehowy. Na ich stronie. Szanuj dom Jehowy. Lekcja osiemnasta. Uuu. Jehowa, no, znaczy to nie jest chyba jego dom.
Na miejsca? Gotowi? Ostrożnie! Czy wiesz, jak to się mogło skończyć?
<laughs> Tomasz Hajtowie. Przepraszam.
Pani uważa, babciu Pakiet. Staruszkom zdarza się wypadać z trasy.
Przynudzasz.
Tak, mogło być źle.
Piotruś, czyj to jest dom?
Jehowy.
Wyobraź sobie, że to twój dom. Zapraszasz przyjaciół.
No czuj się po swojemu. Wpadaj w, w, z buta w tą babę, jakbyś to robił u siebie, stary.
A oni psują wszystkie twoje zabawki.
Ej, to może mieć te zabawki, czy nie może mieć te... A, nie, czarów nie może, okej, dobra. Może mieć zabawki, ale nie może mieć czarodzieja zabawki. Dobra, już wiem.
Dobrze, że samolot jest cały.
Sorry.
O nie.
Co by czuł Jehowa, gdybyś wpadł na siostrę Kazię i zrobił jej krzywdę? Nie naprawisz jej, jak się połamie. Czyli na sali nie, nie ma biegania. Poza tym musisz oszczędzać siły.
Tak?
Do biegu. Gotowi?
Jakby ja patrzę na nazwę Sala Królestwa to Dom Cielca Jehowy. Ja, ja nie wyobrażam sobie, że ten film będzie dobry, a potem widzę absolutny banger. <laughs> Wait, to rodzeństwo? No chyba tak.
A G N I E C H A dwadzieścia jeden trzydzieści siedem wpłacił dziesięć złotych. Zamów Pawłowi Świadków Jehowy do domu jako prezent pożegnalny. W ogóle wuja pasuje ci ta koszula, mega przystojnie wyglądasz.
Wprowadzę mu trzydziestu dzikich lokatorów i każdy z nich będzie samotną matką, żeby miał problem, <laughs> żeby... Stop. Przepraszam, no. Ja się dzisiaj nie kontroluję. Okej, next. Zostań przyjacielem Jehowy, lekcja trzecia, zawsze się módl.
Mogę modlić się zawsze, gdy chcę, a Jehowa mój Bóg słyszy mnie. Kiedy wstaję ze snu, to pamiętam, by mu podziękować króciutko za ten dzień. Kiedy widzę, co stworzył mój Bóg, całym sercem dziękować chcę mu. A gdy obok jest ktoś, Bóg usłyszy mój głos, nawet jeśli po cichu modlę się. Mogę modlić się zawsze, gdy chcę, a Jehowa mój Bóg słyszy mnie. Gdy się modlę przed snem, blisko jest, dobrze wiem, a więc zawsze, gdy chcę, modlę się.
Ja nawet... Dobra, next. Powiedz proszę i dziękuję, Piotruś. Ej, bez kitu, młody gra lepiej od reprezentacji narodowej.
Sraka? Nie.
<laughs> Wygląda na to, że Piotruś jest głodny.
A głodny jest, dobra.
Zobaczmy, jak powie o tym mamie.
Mamo, proszę, daj mi coś do jedzenia.
Piotruś!
Hmm, jak myślicie, Piotruś ładnie odezwał się do mamy?
Co? <laughs> Co, co on złego powiedział? Przecież on ją poprosił nawet. Piekło Piotrusia.
Zobaczmy, jak powie o tym mamie.
Mamo, proszę, daj mi coś do jedzenia.
Piotruś!
Hmm, jak myślicie, Piotruś ładnie odezwał się do
No dobrze się odezwał, powiedział proszę. Błagalnym tonem to powiedział.
mamy? Dajmy Piotrusiowi drugą szansę i zobaczmy, jakiego szczególnego słowa użyje teraz.
<laughs> Ty stara ruro, zrób mi kanapkę. <laughs> O to chodziło.
Mamo, daj mi coś jeść, jestem głodny.
Tak, skarbie. Zrobię ci najlepszą kanapkę na świecie.
Co? Co to jest za gaslight?
Teraz znacznie lepiej. Słowo proszę robi wielką różnicę. Mama
<laughs> Nie, stop! <coughs> Czy ktoś to źle zmontował? Przecież on, on powiedział proszę w pierwszym i go stara mało nie zabiła. O co chodzi? Może to jest prze, przerobione w... Nie, to jest na J W kropka org Poland. Ale to... to czekajcie, aż sprawdzę na full screenie, jak mi zaraz wyskoczy. No, no way, no... Ej, no to nie wygląda jak troll. O co chodzi?
bardzo się napracowała przy sprzątaniu. A gdy już
No dobra, może to jest kanał, który się podszywa i po prostu ten, albo parodia, bo znam oryginał? <laughs> Czemu na YouTubie jest tylko taka wersja? Co, co, co się dzieje nie tak?
dostałeś, o co prosiłeś, to co powinieneś powiedzieć?
Szatan lubi prosić.
Szatan.
Co?
Bardzo. Mama bardzo się napracowała przy sprzątaniu.
<laughs>
A gdy już dostałeś, o co prosiłeś, to co powinieneś powiedzieć?
Szatan.
Bardzo dobrze.
Jak to jest zmontowane?
Zawsze pamiętaj, by mówić proszę i dziękuję.
Dałem się nabrać.
I nie zapomnij podziękować Jehowie.
Ja nie wytrzymam tego, widzowie, to jest za mocny content. Boże, jeżeli to trafiło na AwizoTV, to napiszcie w komentarzach, czy słabo opłacana siła robocza musi poszukiwać więcej odcinków, czy nie. Bo jak tak, to niech się gagatki zabierają do pracy, to jest za mocne. Dziękuję! Four!
Modlę się.